Pojęcie wrogiego przejęcia owszem występuje w prawie handlowym, ale ono dotyczy kwestii, kiedy mamy dwa podmioty, które konkurują na tym samym rynku, na przykład medialnym, i jeden wykupuje drugi po to, żeby wygasić go i stać się monopolistą. Na tym polega wrogie przejęcie. Natomiast w tej sytuacji no nie można mówić o żadnym wrogim przejęciu, jeżeli inwestor pochodziłby z krajów E O G. Moglibyśmy ewentualnie mówić o tym, że kapitał jest nietransparentny, gdyby chodziło o to, że kupuje jakiś inwestor, który pochodzi z krajów, które są objęte sankcjami. Według mojej najlepszej wiedzy kraje objęte sankcjami obecnie to Rosja i Białoruś. I faktycznie w tym wypadku musiałyby zadziałać procedury sprawdza-, sprawdzające, ale z doniesień medialnych, tak jak mówię, nie jestem zaangażowany w sprzedaż e, e, stacji T V N e, poprzez tę holenderską spółkę, z doniesień medialnych mówi się, że e, zainteresowani zakupem są inwestorzy z Czech i Węgier, czyli z krajów Unii Europejskiej. E, niedawno Węgry miały w ogóle prezydencję w Unii Europejskiej. E, no wydaje się to jakimś kuriozum, jeżeli wrogi, za wrogie kraje premier Donald Tusk uznawałby Czechy czy, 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 czy Węgry.